Wszystkim siemano, widzowie, w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Stumble Guys, ale dzisiaj, widzowie, nie stało się to. Mamy nowe rzeczy, widzowie. Na przykład jak, no to było stare, widzowie. No na przykład jak to koło. Koło cyber oferty. No my to, widzowie, na 100% kupimy. Tu są dwie aż legendy, trzy. I to też, jeśli na przykład wykupicie, no to będzie razy 3, bo patrzcie, koło specjalne razy 3. Spróbujemy, może wypadnie nam jakieś coś specjalnego. No to jest właśnie jak dynamitron jest 0,6. No. Będzie ciężko go wybić kogoś z tego. Właśnie mój skin był. No, o widzowie. No jeszcze też są nowe rzeczy. Nowe skiny są na przykład jak z legend tylko dwa. Czyli ten Battle Angel naprawdę jest bardzo fajny, widzowie, skin. Bardzo mi się podoba. I mam jeszcze Cyborga. Ten Cyborg jest jego, ja go zaraz mam, widzowie, zaznaczę. Dobra, nie będę mógł. Przepraszam. Przepraszam. No to jak już mówiłem, są jeszcze te skiny. Mam dziś nowego specjalnego i patrzcie, widzowie. Mam pędzla. Chyba. Wchodzimy do Cyborga. Wchodzimy tu. O tutaj widzicie? O tutaj mamy to. Ta jego lewa ręka się mi bardzo podoba. Naprawdę bardzo fajna, widzicie. I jeszcze mamy jedną rzecz, no zaraz się zobaczymy w rundzie. Widzowie, jest też taka rzecz na mapie, że są kury. O właśnie, widzowie. Są takie kury, bardziej koguty. Na przykład, widzowie, możemy pójść do takiego jednego kogutka. Simdaro, one widzowie... Nie! Kogut odleciał, widzowie, smutno. Patrzcie, widzowie, patrzcie, jaki trik. O, widzowie, patrzcie, jakie ładne. Uderzyło go? Nie wiem, widzowie. No, widzowie, przechodzimy. No tu się kur, no to jest, widzowie, teraz najfajniejsze. O, jest dynamitron. Dobra, widzowie, wchodzimy. Jesteśmy. Widzowie, ciekawe, czy będzie na półfinał. Mam nadzieję, że może będzie bombardment na finał Honey Dropa.
Aha, Rocket Rumble. Ja też mam pokażę dwie takie rzeczy. No już pokażę wam, no to jeszcze raz pokażę. Zobaczcie, że możecie. No nie bijcie mnie. Chodzicie tak i... Gdzie wy jesteście? No to się widzowie nie opłaca tutaj robić. To się opłaca tam dalej na trampolinach. Zobaczcie, widzowie. Wchodzicie tak. Nie możecie atakować wszystkich graczy, którzy tu są. Nie właśnie, widzowie, tutaj o Dynamitron jest w mojej drużynie. On na mnie atakuje? Nie. Nie, no Dynamitron mnie zabił, widzowie. Będę płakał, no szkoda, że nie mam takiej emoteczki. Będę płakał. Ale trafiony, widzowie, trafiony, zatopiony. Tańczymy i op, op, podłogę, dobra, widzowie. Nie bawimy się. Pa, trenerze. Bom. A nie, to jest ten trener. Gdzie jest twoja druga kartka? Nie rozumiem czegoś. Kotek. Pa, kotek. Pa, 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 pa. Przyjmę. Nie, widzowie, odleciałem. Dalekie kraje. No, widzowie, mamy jeszcze 25 sekund do końca rundy. To wygramy to, spróbujemy to wygrać oczywiście. Jeśli się uda, no to fajnie, jeśli się nie uda, no to źle. Ale widzowie, podleciałem. I widzowie, ja nie będę włączał komentarzy, bo mnie każdy hejtuje. Widzowie, prawdziwi widzowie mnie nie hejtują. No, subskrybujcie też widzowie kanał. A właśnie, widzowie, zapomniałem. Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, lajkujcie go, bo nam jeszcze brakuje 8 subów do 100, widzowie, na to coś na pewno zrobię. Nie wiem, czy zrobię live'a na to. No, na pewno będzie to. Subskrybujcie kanał i widzowie, co będzie na finał? Może będzie Block Dash, bo na Block Dashu też są. Botbas, no tutaj to nie ma tych kurczaków. Tutaj nie ma, no szkoda, widzowie, bo byłoby fajnie. Naprawdę, byłoby bardzo fajnie. Widzowie, jak też wy zauważyliście, dobra, to powiem, kiedy będziemy w lobby. No, gościu, co ty robisz? Ej, widzowie, tego Walkirię muszę zniszczyć. O nie. Tylko chciałem powiedzieć Frozen Valkyria. To nie jest Frozen. O, dostał. Patrzcie, przegra. Prawie. Każdy tu ma emotki.
Ale ma farta chłop. No nie, widzowie. Nie, misiek. Ej, ta Walkiria jest dobra. O nie. Może widzowie dookoła biegnie. Nie. No nie, widzowie, przegraliśmy. Widzowie, patrzcie, ile ja mam koron. Patrzcie, ile ja mam koron i pucharków. Widzowie, przepraszam to. Nie, oj, przepraszam. No dobra, no widzowie, patrzcie, ile tutaj ja mam koron, pucharków. Lecimy, widzowie, i patrzcie, ty, subskrybujcie. Patrzcie, subskrybujcie kanał, widzowie, i zaraz się widzimy w pierwszej rundzie. I pierwsza mapa to Cannon Clip. Tutaj to nie ma kogutów. Byłoby fajnie, jak byłoby. Byłoby ciężko grać. No nie wiem, widzowie. Leci kulo. Dobra. Patrzcie. Nie, widzowie, uniknął mojego buta. O, widzowie, kto umie ten trik, no to niech zostawi łapeczkę w górę. Ja go umiem, tylko mi grać. O właśnie, widzowie, umiem go. Lecimy. Już ktoś się zakwalifikował, widzowie. Ja raczej nie przejdę. Wiedziałem. Widzowie, pierwszy, no bo to bench press i tutaj są koguty, widzowie, właśnie, tylko te koguty już chodzą. A w tych kolejnych rundach nie chodziły. No bo one nie mają tam miejsca, żeby chodzić, widzowie, bo wiecie, widzowie, co się stanie? Pokażę wam na koniec tej mapy. Kiedyś przejdę. O właśnie, widzowie, widzieliście, że jeśli dotkniecie taką kurkę, o patrzcie, widzowie, zaraz wam, o patrzcie. Dotykacie, ona was po prostu podrzuca i tyle. Tylko na takie dźwięki moje, widzowie, słodkie. Napiszcie kogut, na hashtag kogut, no to przytnę wam serduszko. I hejterzy też to dla was wiadomość, jeśli wam się nie podobają filmiki, no to nie oglądajcie ich. O nie. Patrzcie, jak on się, widzowie, bał. I co będzie na półfinał? Lost Temple, no tutaj też są kurczaki, spokojnie. I lecimy.
Wy też zobaczycie moje filmiki. Jak ja gram na przykład turniej 1 na 1. A. Patrzcie, op, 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 lecę. Będę tryhardowo, widzowie. O, dobry jest. Ten świniak, widzowie. Ja lepszy. Patrzcie, widzowie, wypchniemy mnie. Co jest? Widzowie, też prawie przegrałem przez tą moją głupią rzecz i mamy bombardment. Tutaj nie ma kurczę, byłoby fajnie, widzowie, jakby dodali na tej łódce, żeby było na tym statku takie kurczaki, piraty są takie, żeby były takie czarne kurczaki, byłoby tak kozaczko, widzowie. To byłoby przepięknie. Przepiękne to byłoby, widzowie. Nie, on mnie uderzy. Albo nie. Nie idźcie stąd. Świniak, chodź. Świniak. Pa, gościu. O, co to jest za świniaka? Widzowie, tego świniaka rzucamy. Tego świniaka. Idź popływaj. Nie, widzowie, tego świniaka musimy zepchnąć. Pa. Jednak i nie pa. No, no nie. No nie, widzowie. Musimy go zepchnąć, naprawdę. No, widzowie, jest mocny finał. No, dobra, widzowie, ten świniaczek spadł. Widzowie, mamy wielki finał. 1 versus 1. Mam dużo platform jeszcze, widzowie. Easy win. Wygrana, widzowie. Essa. Widzowie, czy będzie na półfinał? Mam nadzieję, że będzie jakaś fajna mapa. Przepraszam, że nie wyłączyłem nagrywania.
No tutaj może widzowie będzie block dash na finał. No, zobaczymy, widzowie. Ale widzowie, słuchamy. Nie, widzowie, nie przejdziemy tego. Musimy spaść. Super. No i widzowie, będziemy już kończyć nad tym odcinkiem. Mam nadzieję, że spodobał się filmik. Zaraz jeszcze wleci drugi odcinek z Geometry Dash. No to wchodźcie, oglądajcie, subskrybujcie kanał, lajkujcie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. No i wszystkim na razie w kolejnym odcinku.